Honorowe dyplomy Przyjaciela Gościa Niedzielnego odebrało 16 maja w Bielsku-Białej kilka osób duchownych i świeckich, wśród nich biskupi oraz bielski prezydent. Okazją do przyznania wyróżnień było 20-lecie istnienia bielsko-żywieckiego dodatku popularnego tygodnika katolickiego. Pierwszy numer lokalnej mutacji ukazał się 3 maja 1992 roku i informował o postanowieniach Jana Pawła II zawartych w bulli Totus Tuus Poloniae Populus, dzięki której powołano do życia diecezję bielsko-żywiecką. Wśród wyróżnionych podczas gali w Bielskim Centrum Kultury byli m.in. bielsko-żywieccy biskupi Tadeusz Rakoczy, Piotr Greger i Janusz Zimniak, zwierzchnik diecezji cieszyńskiej Kościoła Ewangelicko-Augsburskiego biskup Paweł Anweiler, prezydent Bielska-Białej Jacek Krywult, starosta bielski Andrzej Płonka. Biskup Rakoczy podkreślał, że bielsko-żywiecki dodatek od początku służy wiernie dziełu nowej ewangelizacji. Z okazji 20. rocznicy powstania dodatku dziennikarze bielsko-żywieckiego Gościa pielgrzymują wraz z czytelnikami do najważniejszych sanktuariów maryjnych, w których wizerunki Matki Bożej noszą papieskie korony. Redakcję bielsko-żywieckiego Gościa tworzy obecnie zespół dziennikarzy Alina Świeży-Sobel, ksiądz Jacek Pędziwiatr, Urszula Rogulska od 1998 roku. Pracowali tu także Joanna Jurgała-Jureczka w latach 94-98 i Artur Kasprzykowski do 2006 roku. Pierwszym asystentem kościelnym był ksiądz Kazimierz Sowa.